Witamy Państwa bardzo serdecznie w naszym cyklu Twarze antypolonizmu w tradycyjnym polskim składzie Stanisław Płużański.
I Tadeusz Płużański.
Drodzy Państwo, dzisiaj kolejna twarz antypolonizmu, twarz niestety kobieca.
Kobieca i to całkiem niestety też znana. To na początek, drodzy Państwo, cytat. Wymyśliliśmy historię Polski jako kraju tolerancyjnego, otwartego, jako kraju, który nie splamił się niczym złym w stosunku do swoich mniejszości. Tymczasem robiliśmy straszne rzeczy jako kolonizatorzy, większość narodowa, która tłumiła mniejszość, jako właściciele niewolników czy mordercy Żydów. Myślę, że trzeba będzie stanąć z własną historią twarzą w twarz i spróbować napisać ją trochę od nowa, nie ukrywając tych wszystkich strasznych rzeczy, stwierdziła Olga Tokarczuk, odbierając w 2015 roku nagrodę literacką Nike za Księgi Jakubowe, czyli powieść o Jakubie Lejbowiczu Franku, samozwańczym Mesjaszu z Podola.
Jakub Lejbowicz Frank, tak jak Stanisław mówił, samozwańczy Mesjasz z Podola, to jest XVIII wiek, twórca żydowskiej sekty frankistów, takiego odłamu judaistycznego, prorok, astrolog, alchemik, kupiec, rabin, cadyk, mistyk, filozof. Oczywiście postać bardzo ciekawa i ta książka w gruncie rzeczy bardzo ciekawa. No, tylko że autorka ma stosunek do Polski i do historii Polski bardzo skrzywiony, bardzo nieprawdziwy. No i szkoda, że Olga Tokarczuk, rzecz Tokarczuk, często tak jest nazywana ze względu na swoje ukraińskie pochodzenie, dostała Nobla, tak? No bo trudno oddzielić twórcę od dzieła, prawda? No, dzieło może i w porządku, no ale twórca zupełnie, tak? No twórca po tych słowach, które ty przytoczyłeś, twórca powinien być wykluczony ze wspólnoty, a nawet powinien być ścigany za co? Za antypolonizm, ścigany za mowę nienawiści.
Tak, i to warto też podkreślić, że Olga Tokarczuk nie powiedziała raz czegoś takiego, tylko od lat serwuje właśnie taką wersję polskiej historii.
Niedługo właśnie po swojej wypowiedzi była na antenie TVP Info, powtórzyła swoje zdanie w programie Minęła 20. Powiedziała wówczas, trzeba będzie stanąć z własną historią twarzą w twarz i spróbować napisać ją trochę od nowa, nie ukrywając tych wszystkich strasznych rzeczy, które robiliśmy jako kolonizatorzy, większość narodowa, która tłumiła mniejszość, jako właściciele niewolników czy mordercy Żydów. Właściwie powtórzyła te słowa z gali, a potem jak spadła na nią fala krytyki, tłumaczyła tylko, że przypomniała fakty znane ludziom, którzy mają podstawową wiedzę na temat historii Polski. I ona od lat w zasadzie mówi to samo, nie tylko na antenie wówczas tam TVP Info, także wielokrotnie można było słuchać, jak mówi to chociażby na antenie TVN24.
Czyli w stacjach jej przychylnych, w stacjach, które podzielają jej punkt widzenia, punkt widzenia antypolski, punkt widzenia całkowicie nieprawdziwy. To są kłamstwa, drodzy Państwo. I na te kłamstwa jako Polacy nie możemy się zgadzać. Ja się nie zgadzam jako Polak, jako przedstawiciel rodziny Płużańskich. Moi przodkowie, myślę, że twoi też, no bo to są ci <laughs> sami przodkowie, nigdy nie byli, idąc po kolei, kolonizatorami. Nigdy nikogo nie kolonizowaliśmy jako Płużańscy, tak jako Polacy. Nie tłumiliśmy żadnych mniejszości narodowych. Nie byliśmy też, drodzy Państwo, jako żywo właścicielami niewolników czy mordercami Żydów. Ja się po prostu na to nie zgadzam. Nie zgadzam się na opluwanie mojej rodziny w ten sposób, bo to jest to, co proponuje pani Tokarczuk, odpowiedzialność zbiorowa. Tacy byli Polacy, czyli sugeruję, że tacy byli moi przodkowie, twoi przodkowie, tacy byli Płużańscy. Nie byliśmy tacy, drodzy Państwo. To jest jedna rzecz, no więc ja się właściwie domagam może czegoś radykalnego, ktoś powie, Państwo powiedzą, nie tylko odsunięcia pani Tokarczuk, odebranie jej nagrody Nike, literackiej nagrody Nike, ale też ścigania właśnie, powtórzę, ścigania za mowę nienawiści wobec Polaków. I jeszcze jedno słowo na początek. Ta nagroda Nike, wiedzą Państwo, kto funduje tę nagrodę, Gazeta Wyborcza. I podczas tej gali, podczas której pani Tokarczuk wypowiadała się w sposób wiadomy, to już cytowaliśmy nawet dwa razy, prawda? I z gali to samo powtórzyła w TVP Info i potem w TVN-ie. To Adam Michnik też zabrał głos, mówiąc tak. Oczywiście chwalił laureatkę, ale chwalił za co? Za odwagę mówienia o sprawach trudnych, często bolesnych. No panie Michnik, jakby pan miał odwagę mówić o sprawach trudnych i bolesnych, to prowadziłby pan inaczej Gazetę Wyborczą. Na przykład pisał prawdę o polskich bohaterach, o rotmistrzu Pileckim, o żołnierzach wyklętych, a nie opluwałby pan ich tam.
To by była prawdziwa odwaga, jeżeli pana środowisko, wasze środowisko by stanęły w prawdzie wobec właśnie polskiego patriotyzmu, polskich dążeń niepodległościowych. A pan od lat wychwala okupantów Polski, mówiąc, że rację mieli ci, którzy walczyli z żołnierzami wyklętymi. A czasami pan to tak, prawda, rozmywa, relatywizuje, no, że rację miały dwie strony. I żołnierze wyklęci, i ci, którzy ich mordowali. No nie było tak, panie Michnik, to są po prostu kłamstwa, więc jest pan kłamcą i nie ma pan odwagi mówienia o rzeczach trudnych i bolesnych i pani Tokarczuk też nie ma tej odwagi, bo po prostu plecie bzdury, opowiada rzeczy nieprawdziwe, kłamie, jeśli chodzi o polską historię. Nie wiem, czy wynika to z nieznajomości tej historii, no bo jeśli napisała o Jakubie Lejbowiczu Franku tę książkę Księgi Jakubowe, no to musiała liznąć historii. No tam jest ta faktografia w miarę w porządku. No ale wnioski, jakie wyciąga z polskiej historii, no drodzy Państwo, tak, to już rzeczywiście jest kryminał. Więc moja teza jest taka, że ona jednak zna chyba polską historię, pani Tokarczuk, czy też Tokarczuk, tylko no, żeby właśnie dostawać takie nagrody, no pisze to, co trzeba, tak, to, co te środowiska, które te nagrody przyznają, sobie życzą. Więc żeby dostać nagrodę Nikę, musiała się przypodobać Gazecie Wyborczej. A Gazeta Wyborcza właśnie tak myśli o Polakach i polskiej historii, że byliśmy kolonizatorami, większością narodową, która tłumiła mniejszość, że byliśmy właścicielami niewolników czy mordercami Żydów i to jest najważniejszy punkt dla nich, bo oni właśnie na tym budują, na takim kłamstwie budują swoją antypolską postawę od lat.
Tak, on wpisuje się dokładnie w to, co mówi chociażby Jan Tomasz Gross, którego dopiero co przedstawialiśmy. Ona jest bohaterką tych liberalno-lewicowych mediów, cały czas jest promowana. Było nawet podjętych kilka prób, żeby w taki czy inny sposób ją uhonorować. I to właśnie przez samorządy, co też należy uznać za dosyć dziwne, zwłaszcza że z wieloma z nich nawet nie ma nic wspólnego.
No właśnie, dostała, drodzy Państwo, nagrodę Rady Miejskiej w Nowej Rudzie. Potem Rada Powiatu Kłodzkiego przyznała jej też nagrodę. No to są niby te strony, gdzie ona tam, prawda, funkcjonuje, ale bardzo ciekawe, bo nagroda, ta odznaka nosi tytuł Zasłużony dla powiatu kłodzkiego. No jako żywo dla powiatu kłodzkiego, oprócz tego, że tam mieszkała, że też dalej mieszka, nie zasłużyła się <laughs> w żaden sposób, a zapewne twierdzi też, że mieszkańcy powiatu kłodzkiego byli właśnie po kolei mordercami, kolonizatorami, prawda, ciemiężycielami. No więc no to jest po prostu obciach przyznawać takie nagrody, ale Rada Powiatu Kłodzkiego, czy też wcześniej właśnie Rada Miejska w Nowej Rudzie widać też chce się przypodobać Gazecie Wyborczej, podobnym środowiskom i samej pani Tokarczuk. Ja zaproponowałem, żeby pani Tokarczuk inną odznakę przyznać, zasłużony dla mowy nienawiści. Zasłużony dla antypolonizmu. Mogą być nawet dwa tytuły i to by była odznaka, która jej się należy i byłaby adekwatna.
Tak, niestety nie jest to jedyne odznaczenie, którym może się ona pochwalić. Między innymi Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie postanowił nadać jej oraz Agnieszce Holland i Anne Applebaum tytuł doktora honoris causa.
UMCS tak zwane.
Towarzystwo doprawdy wybitne.
Wzajemnej adoracji, <laughs> można powiedzieć.
Tak, ale ludziom się to nie spodobało i były protesty w tym dniu, krzyczano na zewnątrz między innymi, że hańba, z czym my się oczywiście siłą rzeczy zgadzamy, ale no niestety ta osoba jest, można powiedzieć, pupilkiem elit, jest taką emanacją tego wszystkiego, co Polacy powinni sądzić. Powinniśmy się wstydzić za swoją historię, powinniśmy cały czas za nią przepraszać i z niczego nie powinniśmy być dumni. To też między innymi doprowadza do takich absurdów, że właśnie Olga Tokarczuk razem zresztą z innymi politykami lewicy, między innymi Anną Marią Żukowską, właśnie krytykowała chociażby piłkarzy reprezentacji Polski w piłce nożnej, że nie klękają przed meczem właśnie
Przeciwko rasizmowi i ciemiężeniu.
tak, właśnie w ramach tej akcji Black Lives Matter.
Bo dlaczego Anna Maria Żukowska twierdziła, że polscy piłkarze powinni klękać? No ponieważ przez wieki kolonizowaliśmy dzisiejszą Litwę, Białoruś, Ukrainę i Słowację. No więc pani Anna Maria Żukowska idzie dokładnie tym samym kursem antypolskim, <laughs> co Olga Tokarczuk czy Olga Tokarczuk, podkreślając znowu te ukraińskie korzenie pani, która dostała nagrodę Nike, no ale jeszcze nie powiedzieliśmy chyba tego, że w końcu dostała literacką Nagrodę Nobla, <laughs> prawda? I to jest polska noblistka, no więc tym bardziej, prawda, Nike jak Nike, no to Gazeta Wyborcza we własnym sosie tam się smaży. Natomiast no to już poszło daleko, poszło na szerokie wody, tak? No i taka pani Olga Tokarczuk teraz właśnie jest uznawana za reprezentantkę Polski, prawda, za tą, która propaguje polską literaturę, polską historię, polską kulturę, no ona nie propaguje, tylko ona obraża, ona oczernia i opluwa, także powinien być to wzór właśnie nie do nagrodzenia, tylko do potępienia, prawda, tego typu poglądów i postaw.
Tak, tutaj mam, wydaje mi się, wiele mówiący komentarz właśnie do przyznania Nobla pani Tokarczuk. To miał...
2019 rok dostała tego Nobla.
Tak jest. Nagroda dla Olgi Tokarczuk podnosi morale wyznających liberalne poglądy Polaków zaledwie 3 dni przed wyborami, w których nacjonalistyczna i populistyczna partia ma szansę na reelekcję, ponownie prowadząc Polaków na nieliberalną ścieżkę, zauważył The Washington Post.
No właśnie, Washington Post, podobnie jak inne środowiska lewacko-liberalne, bardzo bał się PiSu. No i tutaj gdyby nie ukrywają tego, a Olga Tokarczuk ma być antidotum na to polskie zło, prawda, pisowskie zło, ma być tą tamą, prawda, Gazeta Wyborcza, Adam Michnik, Olga Tokarczuk, Agnieszka Holland, Anne Applebaum, prawda, to są osoby, które właściwie podchodzą do rzeczy, do polskiej historii i do polskiej teraźniejszości, bo mamy być rządzeni, prawda, przez oświeconych lewaków, lewako-liberałów, prawda, i Polski ma w ogóle nie być z naszą historią, kulturą, religią, tylko mamy zostać włączeni do wspólnoty europejskiej, czyli przestać być narodem, przestać być suwerennym państwem. No niestety, pani Tokarczuk właśnie w tym orszaku antypolskim zajmuje bardzo ważne, bardzo ważne miejsce w tym orszaku antypolskim. To, co powiemy chyba przez moment, tu się nie ma co też za bardzo rozgadywać, no skąd się wzięła pani Tokarczuk, tak? A może parę słów właściwie, no bo to dla porządku.
Tak. Olga Nawoja Tokarczuk urodziła się 29 stycznia 1962 roku w Sulechowie. Jest córką nauczycieli Wandy i Józefa Tokarczuków. Wychowywała się w Klenicy, skąd przeniosła się z rodzicami do Kietrza. Jest absolwentką Wydziału Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego. Po studiach pracowała jako psycholożka, czy też pani psycholog, w zależności od tego.
Psycholożka dzisiaj, wszystkie feministki mówią psycholożka, więc ona jest psycholożką, a nie panią psycholog.
Może być psycholożką, tak. W poradni zdrowia psychicznego w Wałbrzychu.
I może tu powinna <laughs> skończyć swoją karierę. Na pewno lepiej by było dla Polski, dla nas wszystkich.
Tak, ale niestety dla nas w 79 roku, a więc w wieku 17 lat, zadebiutowała na łamach pisma Na Przełaj, gdzie pod pseudonimem Natasza Borodin opublikowała pierwsze opowiadania, to swoją drogą też tak trochę z ukraińska brzmi, ale to już na marginesie.
Tak.
W 93 roku zadebiutowała z własną książką Podróżą ludzi księgi, a 2 lata później ukazała się EE. No i sukces przyniosła pisarce trzecia powieść wydana w 96 roku, Prawiek i inne czasy, która została nagrodzona paszportem polityki. A więc właśnie.
Też Gazeta Wyborcza, polityka, rączka rączkę myje, wszystko się zachowuje i ogranicza właściwie do jednego środowiska politycznego. No, gdyby tak było, drodzy Państwo, to by naprawdę pół biedy. Natomiast no niestety Nobel spowodował, że pani Tokarczuk teraz ze swoimi przemyśleniami i antypolskimi tezami wypłynęła na światowy ocean, prawda? I ma być właśnie, ma być głosem z Polski, tak? No my tak nie mówimy, tak? My nie mamy takich poglądów, więc proszę to uszanować też i raczej nasz głos uważać za głos Polaków, tak? A pani Tokarczuk reprezentuje głos jakichś Europejczyków, prawda? Którzy w ogóle, prawda, właśnie z duchem polskim nie mają kompletnie nic wspólnego, tylko stoją po przeciwnej stronie barykady.
Tak, i Olga Tokarczuk odwdzięcza się jej promotorom właśnie w polityce, Gazecie Wyborczej, bo jak sama siebie określa, jest feministką, wspiera działania na rzecz ochrony środowiska, ale też przede wszystkim właśnie wspiera takie rzeczy jak Paradu Równości, jak Marsze Kobiet, czy też inne czarne marsze właśnie jest za aborcją, a więc właśnie reprezentuje to wszystko, co promuje Gazeta Wyborcza, Onet czy Polityka. Nie chcę tutaj umniejszać jej umiejętności literackich, ale to właśnie nawet te krótkie przytoczenie jej życiorysu pokazuje, że w zasadzie od samego początku, można powiedzieć, była prowadzona za rączkę.
No właśnie, bo to jest pytanie, na ile pani Tokarczuk jest samodzielna. Jest po prostu głosem tego środowiska, tak? Ja osobiście nie uważam, żeby była jakąś osobą wybitną, prawda, która ma własne zdanie, tak? Własne poglądy, tylko jest właśnie takim odbiciem poglądu właśnie Adama Michnika czy podobnych tuzów.
Tak, ty nie uważasz jej za wybitną, ale ona siebie za wybitną na pewno uważa.
<laughs> No.
Tutaj mam właśnie kolejną wypowiedź pani Olgi Tokarczuk, która swoją literaturę uważa za elitarną. W 2020 roku na powołanym przez siebie festiwalu Góry Literatury podczas rozmowy z Jerzym Sosnowskim Tokarczuk mówiła, do kogo adresuje swoje książki. Cała literatura, jakakolwiek gatunkowa, niegatunkowa literatura, nie jest dla idiotów. Ja Nigdy nie oczekiwałam, że wszyscy mają czytać i że moje książki mają iść pod strzechy. Wcale nie chcę, żeby szły pod strzechy. Literatura nie jest dla idiotów. Żeby czytać, trzeba mieć jakąś kompetencję, pewną wrażliwość, pewne rozeznanie w literaturze. Nie wierzę, że przyjdzie taki czytelnik, który kompletnie nic nie wie i nagle się zatopi w jakąś literaturę i przeżyje tam katarzis. Piszę swoje książki dla ludzi inteligentnych, którzy myślą, którzy czują, którzy mają jakąś wrażliwość. Uważam, że moi czytelnicy są do mnie podobni. Piszę do swoich krajanów.
Czy inteligentna osoba pisze dla innych inteligentnych, nie dla plebsu polskiego, nie dla pariasów polskich, prawda, nie dla tych morderców, kolonizatorów, prawda, i innych psychopatów. No to jest właśnie, to jest takie wywyższanie się, prawda, środowisk, które no, chyba niekoniecznie rzeczywiście mają prawo do takiego raz stosunku do siebie, prawda, że oni są elitą, i dwa stosunku pogardliwego dla tych, czy też do tych, których za elitę nie uważają. Mamy tu jeszcze taki fragment, że ona porównuje Polskę do Białorusi, ale to jest już tak żenujące, że chyba nie będziemy <laughs> tego cytować. Nie wiem, tak mi się wydaje, że to już kompletnie nie ma sensu. <laughs>
To pokazuje właśnie tą inteligencję i elitarność pani Olgi Tokarczuk, która właśnie przy okazji protestów po wyroku Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji właśnie mówiła, że Polska, tak w telegraficznym skrócie, że właśnie zmierzamy drogą Białorusi, że tam też właśnie jest podobnie jak w Polsce i że właśnie powinniśmy się nad tą sprawą zastanowić, pochylić, zmartwić, a przede wszystkim właśnie walczyć za wszelką cenę.
No tak, pani Olga Tokarczuk oczywiście nie broni Polaków, polskiej wolności, polskiej suwerenności, polskich wartości, tylko, tak jak już Stanisław mówił, broni praw kobiet, praw zwierząt, praw krów, roślinek. Prawda? To jest najważniejsze właśnie dlatego, dla tej porąbanej, przepraszam <laughs> za słowo, ideologii lewackiej, postmarksowskiej. Ale jest pani Olga Tokarczuk też za to nagradzana, nie tylko tymi nagrodami Nike, prawda, czy też właśnie Noblem, ale pieniążkami jest finansowana bardzo, bardzo mocno. Tutaj warto, drodzy Państwo, dodać, że ostatnio, już za rządów oświeconego Tuska, który chyba do końca też nie jest samodzielny. Taka jest moja teza, tylko jest pewnym słupem, prawda, dla tych środowisk, o których mówimy. Jeszcze chyba mniej nawet uświadomionym od pani Tokarczuk, bo ona tu ma takie, zresztą takie psychologizuje, prawda, to wszystko. Ma o jakieś pojęcie o psychologii, tak? A o czym ma pojęcie Donald Tusk, no to ja właściwie nie wiem. Oprócz robienia wała Polaków. No to tak, dostała, drodzy Państwo, 17 milionów złotych Olga Tokarczuk na technologię do tworzenia gier, co to ma wspólnego właściwie z literaturą. Dostała od Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, Tuskowej agencji. No więc ma za co żyć, funkcjonować, głosić swoje pokrętne tezy, swoje antypolskie kłamstwa rozpowszechniać dalej po świecie. A jeszcze mamy taki moment, mamy moment znamienny, jaki ona ma stosunek do Polski i Polaków. W 2024 roku podpisała apel do prezydenta Andrzeja Dudy o uznanie języka śląskiego za język regionalny. Pan prezydent Andrzej Duda nie posłuchał szczęśliwie pani Tokarczuk i podobnych osób i nie podpisał ustawy. <laughs> No i pan prezydent Nawrocki też nie podpisze takiej ustawy, no więc te środowiska teraz są w odwrocie, tak? Dzięki temu, że wybory prezydenckie się potoczyły tak, jak się potoczyły. No ale ma cały czas zaplecze. Gazeta Wyborcza, Oko, Press Polityka,
Krytyka polityczna.
tytuły, nagrody, pieniądze rządowe, prawda, będą jej służyły. No i cóż, i może jeszcze a propos dwóch spraw. New York Times na łamach właśnie NYT napisała też, włączając się w politykę, może nie powinna tego w ogóle już robić, tak niech się zajmie psychologią, no i tym swoim pisarstwem. No, by weszła w politykę w ten sposób, że uznała, że śmierć pana prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza to jest wina PiSu, wina pisowskiej telewizji i że oni doprowadzili do <laughs> śmierci prezydenta Gdańska. Nie chce mi się w ogóle tego komentować, ale to też świadczy o tym, jak ona ma małe pojęcie o polityce i właśnie jest ekspozyturą tych środowisk, prawda, lewacko-liberalnych, co należy mówić o historii, ale też o teraźniejszości, o współczesności, żeby mówić właściwie, tak? Żeby to się mieściło właśnie w takim postępowym, antypolskim kanonie.
No jeżeli W ogóle rozmawiamy w kontekście wypowiedzi Olgi Tokarczuk o takich zarzutach jak kolonizacja Słowacji. No to, o czym to mówimy, to trzeba się tylko cieszyć, że nie pomyliła jej ze Słowenią, bo jeżeli takie ma pojęcie o historii i o geografii, to i tak dla niej to, można powiedzieć, był sukces.
Proszę Państwa, i na koniec jeszcze jeden element, wracamy do praw zwierząt. Pani Olga Tokarczuk opowiada się bardzo gorąco za tym, żeby do Konstytucji Rzeczpospolitej wpisać prawa zwierząt, cokolwiek by to miało znaczyć. Nie wiem, jak ona by chciała to przeprowadzić, czy prawnie jest to możliwe, czy legislacja przewiduje. Nie sądzę, no ale ma tego typu pomysły. Ja pójdę jeszcze dalej, pani Olgo. Wpiszmy do Konstytucji Polski, tylko proszę mnie teraz, drodzy Państwo, poważnie nie traktować. To jest rada dla pani Tokarczuk, a właściwie obnażenie jej absurdalnego myślenia, antypolskiego myślenia. Wpiszmy jeszcze prawa osób LGBT, wpiszmy gendery, wpiszmy na przykład to, że czarne marsze muszą się regularnie odbywać i to w jakich miejscach. Wpiszmy to wszystko do Konstytucji, tylko to już nie będzie Konstytucja polska, tylko konstytucja jakiegoś chorego, chorego antypolskiego świata. Stawiamy kropkę. Nie ma co dalej mówić o pani Tokarczuk. To co najważniejsze padło haniebne słowa obrażające Polskę, obrażające nas jako Polaków, naszą rodzinę. Nigdy za takie rzeczy nie powinna dostać żadnych nagród, nie powinna funkcjonować w świecie publicznym, a powtórzę, moim zdaniem powinna być za mowę nienawiści, za antypolonizm po prostu ścigana. Stanisław Płużański, bardzo Państwu dziękujemy.
I Tadeusz Płużański.
To były Twarze antypolonizmu.
Do widzenia.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.